Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Asiorek, a w dzisiejszym odcinku będziemy obczaić ten nowy Nexus. Yy, jeszcze sobie pogadamy z... Znaczy, pogadamy sobie o tym nowym V I P-ie i w ogóle yy, o tej nowej aktualizacji, znaczy o tej aktualizacji, co będzie, bo coś ciekawego może dojść. Dobra, yy, jakbyście byli tacy mili, weźcie, zostawcie tu łapkę w górę, subskrypcję. No i zapraszam do oglądania. Aha, i jeszcze mamy takiego jednego gościa. Przywitaj się.
Nie ma.
Jak coś, to on też nagrywa na... Znaczy... Kurde, do, pff. On też nagrywa na YouTube'a i to jest tak jakby troll. On ma taką nazwę i w ogóle nick. Jego do, link do jego kanału będzie w opisie. On też gra w Robloxa jak coś. No i... No i...
Blockstar Planet, nie Roblox.
No, no ale też był jeden filmik z tego. Ale dobra, y, widzimy się już, jak y, ogarnę pierwszy klucz. Y, to tak, y, ziomeczki, tu jak macie tą Ritę Blastę i tu jak macie Ziggy, tu macie ten portal, o, Olusia, witam. Y, no to tu macie taką dziurę, no i właśnie w tej dziurze musicie niestety chyba mieć y, V I P-a, nie no, spróbuję. Bo tu jak macie taką galaretę, tu jak się popatrzycie do góry, to macie taką galaretę i musicie, tam właśnie widzieliście, jak widzieliście, był czerwony klucz, więc, więc y, trzeba stworzyć to coś dla V I P-a, y, te dyski czy co to tam. Bo ja już, ko-, to jest moja druga próba w nagraniu tego filmu. Y, kurde. Y, To jest moja druga próba w nagraniu tego filmu, bo oczywiście y, musiałem, musiałem oczywiście spieprzyć, bo nie dałem dźwięku. Super. Co to? Co to? Jakieś dziwne minki. Dobra, więc tak. Postawiamy sobie skrzynkę i troll, chodź, chodź tutaj. Chodź. I tutaj zabierz sobie to i od razu, jak wejdziesz se do tego, to patrz. Musisz tu i od razu spację dwa razy przyciść, przycisnąć.
Okej.
I tu od razu, jak się da, i tak jak najwolniej tu musisz iść.
Okej, idę, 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 idę. Nie, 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 nie.
I tu jak masz tą galaretę, jak ma... Kurde, wkurzające te dźwięki.
Kurde.
Tu jak masz tą galaretę, to tutaj masz yy, ten. Masz yy, tutaj czerwony klucz.
Więc, więc widzimy się, jak y, ogarniemy, y, ogarniemy, no.
Nie, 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 nie. Widziałem tu.
Jezu, zapauzowałem, ale jestem głupi. Jezu, widzimy się, jak obczaję drugi klucz.
Ale to jest głupie.
Dobra, więc drugi klucz jest y, dokładnie już, y, już wam mówię, y, jest na tym drzewie. Y, troll, gdzie jesteś? Jak macie tutaj Ziggy Star Block.
Wiem.
Y, gdzie jesteś, troll?
Degzem. Latam se w drzewie.
W jakim? Chodź do Ziggy. O, widzę cię! Chodź! Chodź, y, troll. I tutaj chodź do tego drzewa tutaj z tego strawy. I tutaj ogólnie będzie kolejny klucz.
Z jakiej to prawy?
No z takiej, no z takiej zwykłej. Mm, dobra. Y, to jest, o właśnie tu jak macie. Tu musicie sobie podskoczyć i macie fioletowy klucz.
Czekaj, nie widzę.
Y, gdzie, gdzie ty jesteś?
Gdzie to jest?
O nie, dysk mi się skończył najgorzej.
Aha, dobra, widzę, widzę. Ale tu jest...
I tam, i tam, i tam idź do samej góry i tam w tym drugim tak jakby będzie to. O, thank you za masowego. Dobra, ziomeczki, kolejny klucz będzie bardzo wkurzający, bo będzie na jakimś głupim tarasie. Tam właśnie. Nie, nie polecam, nie polecam, nie polecam. Ja, ziomeczki, nie. Gdzie to jest? Pytanie, gdzie to jest, bo to tu gdzieś było, ale się chyba zmyło. Aha, okej. Już czaję chyba. Ym, trzeba wyjść chyba na tego. I trzeba tu. I tu chyba pod tym gdzieś, pod którymś z, ty, z tego yy, będzie. Będzie, kurde, ten klucz. Trolla, ty się męczysz nadal nad tym, nad tym kluczem?
Nie, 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 ja już, ja już se, ja se chodzę.
Oho, ten se tańczy tu. Stój. Chodź, kolejny klucz będzie tam. X D. Dobra, znowu widzimy się za chwilę. Ile ja mam? Aha, dobra, jednak nie. Jednak się nie, jednak się zobaczymy szybciej trochę. Dobra. Chodź se po tych schodach tu. Gdzieś ty jest? Koło blok biurna. Chodź tu po tych schodach. Kurde. I tu będzie gdzieś dziura. Kurde. Te dźwięki są wkurzające. Ej, kurde. Nie wiem, czy ja sobie mam je przyciszyć, czy co. Ale chyba to będzie tu. Nie no dobra, widzimy się, jak to znowu obczaję V dwa.
Mm. Ja, nie, się... Ja nie, do, nie ogarniam. Zapauzowałem znowu. Kurde, no gdzie to jest? No tu są te głupie schody, no. Tu jak masz tą linę, na której chyba jestem. Tak, aha, i tu jest taka ta jakby półka. Nie, to z drugiej strony chyba. Ja... Ale te dźwięki tak wkurzają. Tu jest ta lina, a tu drabina. Trochę się zrymowało, dobra. Aha, no i jestem tu.
A! Zapauzowałeś?
Jest.
Yes, I do. Jak odpauzujesz.
Naprawdę? Serio?
Kiedy skończysz ten film? Teraz już na pewno, co ty gadasz? Przemek w tej chwili kończyć.
Czemu?
Bo mama tak twoja powiedziała.
Co kiedy?
Teraz. Bo do niej dzwoniłem i powiedziała mi, Prze- Kacper, powiedz Przemkowi, że ma kończyć.
Oj, nie, nie. Mhm, jasne.
Nie! No co jest za głupia woda? Już byłem przed kryształem, musiałem zginąć. Ale jestem głupi, to jest przejść. Ta głupia woda zabija na hita.
Nie. Woda nie zabija.
Tak. Ale taka jakaś, może to są jakieś piaski. Ta ona jest żółta.
Aha.
Albo krem, kremowa?
Bo pod nią jest lawa.
Nie.
Da, dałem cięcie, y, bo się pogubiłem.
Ale mu...
No.
Co? No? Co?
A Miki, a Miki to ty, m, bo ja gram y, na chapter drugi. Grasz z nami?
Co?
No chapter drugi. Parte, znaczy no part drugi.
No to dobra. Ej, to weź do mnie zadzwoń.
Dobra.
Weź do mnie zadzwoń.
Dobra. Okej.
I dobra, to ja se pogram, dobra?
Co?
Ja chcę z nimi se pograć.
Dobra.
Bo to jest tak straszne.
Aha, ej, dobra. Mogę z wami? Mogę z wami?
Aha.
Halo.
Ej, halo, no Kacper do mnie dzwonił.
Ej, to może zainstaluję tego chaptera drugiego. Tylko dokończę odcinek.
Ale to jest na Robloxie.
No wiem, zainstaluję to.
Ej, no Kacper do mnie dzwonił!